Hej kochani, witajcie w nowym odcinku, o który już od dawna prosiliście. Przyszła wiosna, więc czas mocniej o siebie zadbać, czyli zacząć jeść więcej warzywek, bo z owocami pewnie jest mniejszy problem, prawda? Najbardziej popularnym sposobem na włączenie do swojego jadłospisu większej ilości warzyw czy owoców są oczywiście sałatki, za którymi niezbyt wiele osób przepada. Dlatego polecam je jak najbardziej urozmaicać, łączyć warzywa z owocami, eksperymentować w smakach. I pamiętajcie, przygotowując je, warto też od razu zrobić większą porcję na następny dzień. Kolejny sposób to koktajle, idealne na drogę lub kiedy jesteś w ciągłym ruchu. Również polecam miksować warzywa, najlepiej zielone jak szpinak, ogórek, z owocami. Dzięki temu smak będzie słodki, a Ty dostarczysz organizmowi dużo więcej witamin. Następna opcja to pieczone warzywa, na przykład w postaci chipsów. Ja akurat przygotowałam na potrzeby tego filmu chipsy z jarmuża i buraka, ale tak samo smaczne i zdrowe, jeśli sami je przygotujemy, są z ziemniaka, cukinii czy marchewki. Koniecznie spróbujcie je zrobić, a w opisie znajdziecie przepis. Dużo różnych warzyw można przemycić też do zup, a najlepiej jeśli są to zupy kremy, delikatne, sycące i oczywiście pyszne. Warzywa możesz też wpleść w swoje posiłki w formie past na kanapki lub sosów do makaronów czy sałatek. Dzięki takiemu dodatkowi potrawa będzie dużo smaczniejsza i zdrowsza. Najważniejsze to umieć połączyć odpowiednio smaki. Sosy mogą być gęste lub bardziej płynne, ostre lub delikatne według Twoich upodobań. Przykładowe znajdziesz w opisie tego filmu. Warto też dodawać je do kanapek, zwłaszcza teraz, kiedy na bazarkach pojawiają się nowalijki, ale nie po jednym plasterku pomidora czy ogórka, tylko napakuj ich ile wlezie. Niech będzie kolorowo i różnorodnie. Zamiast batonika czy innej niezdrowej przekąski zabierz ze sobą pokrojone warzywka. Miej zawsze przygotowane takie pudełeczko na wypadek wilczego głodu, gdy będziesz poza domem. Nie zapominajmy o kiełkach, czyli bardziej skoncentrowanym źródle składników odżywczych. Każde warzywo najpierw jest kiełkiem, a kiełków na pewno jesteśmy w stanie zjeść dużo więcej niż zwykłych warzyw. Idealnie nadadzą się na kanapki czy do sałatek. Oczywiście każdy z wcześniej przedstawionych punktów może także dotyczyć owoców. Dodawaj suszone owoce do jogurtu lub do owsianki, tylko pamiętaj, że są dużo bardziej kaloryczne. I na koniec powiem Wam, że warzywa mogą być także zamiennikiem niektórych składników Waszych ulubionych dań, typu makaron, ryż czy ciasto na pizzę. Dlatego zachęcam Was mocno do eksperymentowania w kuchni. I to już wszystko na dziś. Dzięki jak zwykle za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!